Witam, ja jestem Resistance. <clears throat> Dzisiaj nagrywam mój pierwszy filmik na YouTube z Minecrafta, więc wybaczcie, jeśli będzie jakiś niedoskonały dźwięk będzie. Jestem początkującym youtuberem, więc nie oczekujcie ode mnie czegoś epickiego na początek, jakichś epickich filmów, ale no takie, takie sobie filmiki mogą być. Teraz pierwszy zetniemy drzewo. No dobry start, trzeba zawsze mieć drzewo. O. Skończyliśmy zbieranie drzewa, teraz przetworzymy. O, jakieś bugi. No dobra. To mam nadzieję, że... Znaczy bugi. Przepraszam was, taka wymowa mi się. Tak właściwie nie wiem. Możecie pisać w komentarzach, jak się wymawia bug, czy bugi, czy bugi. Nie jestem tego pewien. I proszę, żebyście... Um, yy, poprosiłbym was o jedną rzecz, żebyście... Um, o, chciałem tu nic. Żebyście... No, nie mogę... <laughs> Przepraszam was, nie mogę się wysłowić. O, już mam. Żebyście poszukali mi kogoś lub sami zrobili mi intro do Minecrafta. Będę bardzo wdzięczny, jeśli bym dostał takie intro. Intro można wysyłać na dwa maile. Pierwszy e-mail to jest dabob dwa dwa małpa interia kropka p l. Drugi to jest resistance małpa w p kropka p l.
To są moje dwa e-maile. Jeden prywatny, jeden taki bardziej youtuberski, ale też mniej więcej troszkę prywatny. Ech, i takie tam. Tak. No i cóż my tu... O, uciekła nam świnka. Chodź tu, świnko. Jeśli macie jakieś serwery fajne, też możecie podawać. No i tyle, ile co można mówić. Jeszcze, jeszcze zabijemy świnkę. Chodź tutaj, świnko. Sit down, świnio. O nie. Jeszcze raz ją uderzymy i dednie. Gdzie ona uciekła? Padaj! Padaj, padaj. Ale ta świnia jest wytrzymała. No chodź tu. A, na początek jeszcze powiem, że używam tej serii. Aha, to jeszcze jedna rzecz. Piszcie w komentarzach, jak mógłbym nazwać serię, bo ponieważ nie mam żadnego pomysłu, jak, jak mogę nazwać moją serię. A że seria zawsze, na przykład Minecraft Blow zawsze ma jakieś serie, na przykład Top ten prezentuje budowlę, robi konkursy. Ech, no. Aha, i jeszcze wrócimy do tego, jakiego mam moda. W prawym górnym rogu, dobrze mówię, w prawym górnym, tak, w prawym górnym rogu jest taka mapka. Ten mod nazywa się rei's mini map. Po prostu taka mapka. Możemy różne rzeczy robić. Na przykład, kiedy naciśniemy, naciśniemy M. Dobrze, jest M. Dobrze. I tutaj mamy ustawienia. E, na przykład rei's mini map, czyli tak. E, gdzie tu jest PowerPoint?
Minimap options, kon-, to są konfiguracje, waypoint to mamy tutaj, to jest, dajemy waypoint, overworld, dajemy add, jeśli chcemy dostać. Tutaj wpisujemy akcję ścinę, damy, damy na przykład ekspowisko, ekspowisko i tutaj dobieramy kolory. No, no dajemy na przykład taki fajny żółty. Dajemy OK, dajemy back, exit menu, odchodzimy i zrobi nam się taki, taki jakby trójkącik. Będzie napisane, co wpisaliśmy, co się nazywa waypo-, where, waypoint czy waypoint, nie wiem. Nie wiem, jak to się dokładnie wymawia. Jest napisane, jak mamy, co wpisaliśmy w, te, yy, w tej linijce, jak była nazwa i ile mamy do tego punktu. Ja na przykład się oddalam teraz i przybliżam i, pa-, i pokazuje mi w nawiasie, ile mam metrów do tego miejsca. Tak, aha, i prosiłbym, prosiłbym was jeszcze, gdybyście mogli yy, zasubskrybować lub yy, zasubskrybować, lajkować, oceniać, komentować. Szuk-, jeszcze jedna sprawa. Szukam partnera do nagrywania na YouTube. Nie będę taki chamski, że będę kazał drugiemu partnerowi płacić za to, czy jak to tam na przykład moi koledzy mieli yy, konto na YouTube, mieli swoich partnerów i kazali swoim partnerom płacić za to, że nagrywają. Ja taki nie jestem. Uwierzcie mi. O, o nie, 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 tego piasku. No i co? Pozbieramy sobie teraz tylko piasek jeszcze troszkę. Nie wiem, może już noc zbliża, to dobrze było znaleźć jako jakieś te... Ale na razie nie szukamy. Mamy naszego PowerPointa, więc się nie zgubimy mniej więcej. Ech, tak. Szukam również, jeśli, jeśli mielibyście jakieś fajne mody, szukam również yy, jakieś fajne mody są mile widziane na moim e-mailu wysłane nazwy, jeśli może, jeśli chcecie i możecie, możecie też pliki od razu do zainstalowania.
Chętnie szukam serwerów z Igrzyskami Śmierci, też będą nagrywane filmiki z Igrzysk Śmierci. I szukam partnera, na przykład Blow i Rezi są takimi kolegami z YouTube i bardzo lubię ich filmiki. Zalajkowałem ich, zasubskrybowałem. Bardzo mi się podobają. I też bym chciał nagrać taką serię, jak nagrywałem oni, więc... Uff, co tutaj mówić? Szukam, pisz, pisz, znaczy szukam partnera, tak już mówiłem. Boże, to co mówię nie ma sensu. Yy, tak. Wow, spadliśmy takie jaskini. No, taki, ten pierwszy odcinek nie był aż taki demotywujący, jakby to powiedzieć, taki epicki, jak wam się wydaje, bo mam jakiegoś buga, że nie mogę przetworzyć drewna i w ogóle nie mogę nic złapać. Więc postaram się to zrobić od nowa. Znaczy nie od nowa w sensie, że chcę mm, chcę ustawienia zmienić na początkowe, bo jakieś dziwne mam, że jak chcę nacisnąć na ekwipunek, nie naciskam E, tylko naciskam I nie wiem, o co chodzi. Jeśli moglibyście, to przyślijcie mi początkowe ustawienia Minecrafta. Bo kiedyś miałem Minecrafta jakiegoś takiego, trzeba mieć login i hasło, ale to nie, nie był taki z Minecrafta na przykład jak teraz, tylko był jakiś inny. To jest właśnie ten błąd, że go ściągnąłem, bo od tamtej pory, od kiedy go mam, jest cały czas tak samo, że muszę naciskać ich. No, no i co tu dużo mówić. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Mm, co tu jeszcze mówić? Cześć!